Narka. No siemanko, szanowanko, z tej strony Wściekły. W tym oto odcinku kontynua- robimy kontynuację odcinka budowanie zamku. Tak, widzowie. Dobra. Kontynuacja. W tym, w tym okresie czasu możemy sobie zrobić mury, bo to nie ma co zwlekać. Tutaj robić pięćset miliardów domków. <laughs> Postawimy tutaj oczywiście jednego żelaznego golema. Postawimy może jeszcze z dwa domki, coś takiego. I postawi, i damy tutaj osadników. Mam nadzieję, że nie zginą. Bo tutaj latają, latały glutki. No ty, no idź mi stąd. No chłopie, ja nagrywam. Jak jeszcze raz mi tu któraś z twoich lam wejdzie, to yy, wszystkich was powybijam. No i do widzenia. Ja tutaj prowadzę odcinek, jak buduję dla widzów po polsku i oni też to mogą zbudować. Tutaj oczywiście możecie mnie naśladować. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery. No ja tutaj zaprezentuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć tutaj. I tak tutaj sobie robimy. I tutaj jeszcze jedno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia dziewięć. I tutaj tak samo lecimy, lecimy, lecimy. Pyk. No i pyk. No i pięknie zbudowane osiedle. I oczywiście, jeśli byście chcieli, to w następnym odcinku, jeśli dobijecie trzy łapki w górę pod tym filmem, to zrobię, jak buduję pałac króla osadników. Dobrze? Trzy łapki w górę i, i następny film, gdy buduję pałac. I zostawcie tą łapkę w górę, bo to dla was to dwie sekundy, a dla mnie to kurde bardzo dużo znaczy. To więc zachęcam. I nie zmuszam.
Mamy domek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tym razem, nie, nie, dobra, na cztery, na cztery. Na cztery, bo to za duża wysokość już. <sighs> Cyk, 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 cyk. I tutaj tak, tak, i tak, i tak. Raz, dwa, nie, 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 nie. Raz, dwa, trzy, cztery. Cyk, cyk. To, to nam niepotrzebne i robimy tak. Dobra. No i proszę bardzo. I tutaj środek domku. Raz, dwa, dwa i raz, dwa. Wiem, to wygląda jakieś, jak jakieś więzienie. Jeśli też byście chcieli. Dobra, widzowie, zostawicie pod tym filmem sześć łapek w górę, to nagram, jak robię więzienie i pałac króla. Dobra? Możemy się tak umówić. Dobra, cyk, cyk, cyk. A tutaj będzie na przykład dwa łóżka, bo co mi szkodzi? Nic. No zrobimy tutaj dwa łóżka. Piszcie w komentarzach jakieś pomysły, co mogę zbudować. To chętnie zbuduję. I napiszę, kogo to był pomysł. No, nie no, dostanę furii. Dobra, chciałem takie osobne, ale dobra, nie udało się. Cyk, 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 cyk i cyk, cyk, cyk. Och, no dobra, widzowie. Tutaj mamy i jeszcze beczuszki. Mm, nie siekiera. Nie siekiera z ostrością pięć. Dobra. No dobra. I tutaj może też mieszkać jeszcze jedna osoba, bo co mi szkodzi? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Zrobimy tą budowlę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć na trzy, pięć na trzy. Zobaczymy, czy coś się zmieści w tym domku. Wątpię, ale zmieści.
pięć na trzy, widzowie. I tutaj, popro-, tutaj trzeba zrobić wysokość kratek, tutaj trójeczka. Proszę bardzo. O nie, dobra, będzie tak, będzie tak. Dobra. Po co tu mam okno stawiać? Niepotrzebnie. Dobra. No na przykład tutaj mogę okno zrobić. Pyk, okienko i tutaj tak. Nie, no fajne, przytulne, przytulne. <laughs> Nie za bardzo. Jak mieszka, nie polecam w osobie, która jest wysoka. Dobra, cyk, cyk i tutaj przy tych domkach jeszcze postawimy dwie albo jedną pochodnię. Aha, powinienem coś dodać do tego największego domku. Powinienem tu dodać biblioteczki, bo no, niech osoba sobie też czyta trochę. sześćdziesiąt pięć miliardów książek. No i tutaj pyk. No i przytulnie. No i proszę widzowie. Dziękuję. Łysy dom. Nie, jeszcze nie dziękuję za oglądanie. Jeszcze poczekajcie chwilę. Dobra. Oczywiście dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Dobra widzowie, dobijcie dziewięć lajków i zrobię tutaj wieżę strażnika. Będą dwie. Narka i miłej nocy albo dnia, kiedy to oglądacie. Zostawcie subika. dziewięć lajków to następny film.